No i od razu dzień się robi lepszy, widzowie. No, o takie płocie nam chodziło, o takie ryby. Ciekawe, co to było wcześniej. Wcześniej to było jeszcze coś grubszego. Dobra, mamy tam dobrze znęcone. Krwawa kulka. Blood worm. Zakładamy to jeszcze raz i rzucamy. No, paletu jeszcze trochę mamy. W końcu się może kurwa te ryby odpaliły, nie? No, cudowna, cudowna płoć. Piękna, piękna. No, jest branie, widzowie. Oj, to niezła płoć. Ale na farcie wyciągnięta, bo się dopiero co odczepiła tutaj w podbieraku. Płyń, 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 maleńka. Ależ piękna byłaś. O to chodziło. Warto było czekać.